Cześć, witajcie już w 15? Nie wiem, w którym odcinku z Train Sim, ale przed nami stoi retro skład, bo tak go nazwałem, bo jest retro. Wiecie, o co mi chodzi. No to co? Wejdźmy do tego cuda. Do tego cuda, no i tak wygląda. Dzisiaj krótka trasa, bo jedziemy ze Chlubowa do Schowicy we Sleszku, ale dlatego taka krótka. Ale dlatego taka krótka, bo właśnie ta lokomotywa bardzo wolno jedzie, 80 tylko kilometrów na godzinę. A nie chcę mieć długiego odcinka. I wczoraj wrzuciłem dwa shortsy. Dwa shortsy wczoraj wrzuciłem. I zrobiłem dzisiaj atlas. Atlas Train Sim. Tutaj można się dowiedzieć rzeczy, co dana lokomotywa robi, znaczy no, jaki ma jeżdżenia. No i mam zapisaną tą lokomotywę, to jest klas 110, maksymalna prędkość 80 km na godzinę, trakcja elektryczna, malowania jedno słowackie, 5 czeskich, cena 15 tysięcy. No i to możecie na przykład oczytać o innych lokomotywach, ale nie planuję go wydać, bo jestem jeszcze za małym youtuberem, żeby wydać takie rzeczy. Ale możemy za to wyjechać. A wy zostawcie lajka w przeciągu 3 sekund, żebym się nie zatrzymał zaraz. Nie, no dobra. Nie mam pomysłu. Co? Może jak będę z innych gier nagrywał. To jest właśnie tak wygląda retro skład. Jedzie 80. No nie, no teraz bariera się pojawiła. Open folder. Mam nadzieję, że jakieś brzydkie się to nie zrobiło. Czekaj, pokażcie mi to. Oj, tak to. No. Zapomniałem, że jeszcze nagrywam. O nie no. Ta sieć. No.
Jeszcze spróbujemy jeszcze raz. Print screen. Dobra. W ogóle, dobra, oddalę sobie, bo to przeszkadza. Do 52, bo tyle miałem. Do 55 tak dokładnie, ale nie chce mi się tego robić. Nadal, nadal jest, nadal jest. Bo ostatnio mi się skończył dysk. Usunąłem tam kilka filmów, ale dobra. My już wjeżdżamy na Słowice we Sleszku. Znaczy jakie Słowice we Sleszku? Septow! Spróbuję jeszcze raz. UI i print screen. Zobaczymy, który wyjdzie najlepiej. Za dużo robię zdecydowanie screenshotów. Wystarczy jeden. Ale jeden, ale porządny. Ja już hamuję. Dobra, idealnie, idealnie, idealnie. Nie, no teraz będę musiał jeszcze zwolnić hamulec. A szczególnie tego piętrowego drzwi się najdłużej otwierają. No i... No kabinę wam już pokazywałem. To są chyba... A to jest chyba hamulec. To jest na pewno przyspieszanie. No właśnie. Dobra. Pyk. To co, i lecimy. Teraz na Schrochowice we Sleszku, bo ja was wprowadzałem w błąd. Tak naprawdę to się nazywa Schochrowice we Sleszku, a nie Schowice we Sleszku. Możecie nawet sami przeczytać. A my już ruszamy w dalszą drogę. Aż jak kaszlę, to mu udaje, że się duszę. Nie wiem czemu. Bo jestem... Nie powiem tego. To jest hamulec. Tak. Zdecydowanie to jest hamulec.
Jedzie coś do nas? Nie. Może co najwyżej się spotkamy z tym typkiem, który jedzie. To jest ekspresówka, może jechać 100 km, ale może być pierwsza od nas. Bo takie zaczynają się od 100, a Oreo!
No i ona na antybiotykowy.
A gdzie się tutaj tepło Oreo? Co za magia! <laughs> Zaczynają się od 100 km na godzinę. Takie trasy R-Local Track. Ja też mogę, ja mam to odblokowany dzięki Dzowi, temu, który pojawił się w ostatnim odcinku. Będziemy pierwsi. Maksymalna prędkość to 80 km na godzinę. Nie widzę go. Ale pycha Oreo. Jeżeli się zgodzicie, że Oreo jest pyszne, zostawcie lajka, a jeżeli nie, to komentarz. Nom, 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 nom. To ty jesteś? Mówiłem do tego typa. Jest. Dobra, hamujemy. A jem kolejne Oreo. Czemu je tak ciężko wyciąga się? O, dwa naraz wyciągnąłem.
Nowy blok to zaraz wiedzie. Jedzie! I co to było? A, to był ten Spider albo coś takiego. Hamował chyba z maksymalną prędkością. A nie, to jest River Train! No i tak zakończyła się nasza trasa. I tak się zakończy ten odcinek. No to co? Polecam wam zobaczyć inne odcinki z tej gry. Jeżeli jesteście nowi, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem. No i co? Kończę już ten film.